Witajcie, moi mili. Kolejny odcinek zimy stulecia w Białymstoku. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest tylko śnieg i dodatek do śniegu, czyli działka. Zobaczcie, ile tego jest. Piękny widok. W komentarzach, dlaczego tu basen. W tamtym roku stał basen i naprawdę nic się nie stało poza, poza drobnymi obtarciami. Szybkie łatki nakleiłem i naprawdę nic złego się nie dzieje. A woda, wiecie, z każdym rokiem jest droższa i tej wody naprawdę dużo w tym baseniku na jakieś dwa miesiące mi starczy. Akurat kiedy e, rośliny potrzebują tej wody, marzec, kwiecień, mam wodę darmową. Tam synek się schował do, do swojej jamy, do tak zwanego iglo. O, buduję tam od środka. Iglo jest już prawie gotowe. Także wychodźcie, moi mili, z domów. Nie siedźcie, tylko wyjdźcie, bo naprawdę tego roku zima jest wspaniała. Zobaczcie. No, na trampolinie raczej sobie nie poskaczemy. Ani na pontonie nie popływamy, chociaż widziałem wiele osób też na pontonie, jak zjeżdża i, i ponieważ jest deficyt, słyszałem, sanek, więc też jest dobry pomysł. Tak to się prezentuje. Także w Białymstoku zima stulecia. Jak ktoś nie wierzy, niech przyjedzie. I cóż, czekamy na wiosnę. Pozdrawiam.